Witam wszystkich bardzo serdecznie na kolejnym Grand Prix, tym razem jest to tor w Niemczech. Zapowiada się dosyć ciekawie, ponieważ jak widzicie 39% szansy na deszcz. Sesja kwalifikacyjna poszła całkiem, całkiem nieźle, chociaż powiem szczerze, mogło być lepiej. Lewis Hamilton obowiązkowo na pierwszej pozycji, my niestety no na 12 pozycji. Pozycja może i nie jest najgorsza. Zobaczymy, jak będzie wyglądał start i pierwszy zakręt. Do pierwszego zakrętu mamy dosyć krótką drogę, więc naprawdę może tutaj się bardzo dużo wydarzyć. Za nami jest Magnussen, przed nami jest Sergio Perez, tak więc startujemy, no i zobaczymy, czy będziemy w stanie tutaj Pereza wyprzedzić. Chyba jednak się powinno udać. Pierwszy prawy zakręt, jeszcze kierowca Williamsa za nami i kierowca kolejny Force Indy, tak więc znakomity start w naszym wykonaniu. Jest pozycja numer 8 czy numer 9, jednak chyba numer 8, tak więc kolejna pozycja, którą zyskujemy. Przyblokował nas delikatnie kierowca Ferrari, jest to Kimi Raikkonen. Tutaj widzieliśmy kontakt Kimiego Raikkonena i Jensona Buttona. Tak więc tutaj naprawdę walka na najwyższym poziomie i 17 okrążeń tego wyścigu, więc bardzo, bardzo dużo jeszcze opóźniamy hamowanie. Sebastian Vettel bardzo powoli, jest Ricciardo przed nami na pozycji numer 4, a my znakomity start, 7 pozycji w górę, pozycja numer 5. Tak więc jak widzicie, no i niebo jest dosyć takie zachmurzone, więc tutaj no będzie chyba jednak z tego jakiś deszcz, najprawdopodobniej pod koniec tego wyścigu. Tak więc 10. pozycja to jest cel, który wyznaczył nam nasz zespół. I jeżeli chodzi o tą walkę z naszym kolegą z zespołu, to jak na razie wygrywamy, tak więc nie mamy się czym za bardzo tutaj przejmować. Jest pozycja przed właśnie Jean-Eric Vergne, no i te wszystkie zalecenia zespołu przez nas są jak najbardziej spełniane. Wydaje mi się, że Jean-Eric Vergne już delikatnie no, odpuścił i już na pewno nie będzie w stanie nas przeskoczyć w ogólnej klasyfikacji generalnej. Po tym wyścigu dostaniemy kontrakt i już Wam mogę powiedzieć, że po tym wyścigu dostajemy kontrakt od Force Indy, którego oczywiście nie przyjmuję, ponieważ chciałbym w kolejnym sezonie jeździć w zespole Ferrari, tak więc będziemy tutaj walczyć o zespół Ferrari. Jeżeli natomiast nie udałoby się w Ferrari być, no to wtedy może przejdziemy do jakiegoś innego zespołu, który zaproponowałby nam coś ciekawego, jakąś fajną ofertę. Tak więc Sebastian Vettel w ciągu dalszym na pozycji numer 6. Po tym okrążeniu będzie już można używać systemu DRS, więc będziemy z niego korzystać, jeżeli będziemy mieć stratę mniejszą niż sekundę do Ricciardo, no ale do tego jak na razie się tutaj nie zanosi, choć pierwsze trzy okrążenia, zobaczcie, nawet mimo tej walki, mimo manewrów wyprzedzania jesteśmy bardzo blisko całej pierwszej czwórki, więc całkiem, całkiem nieźle to wygląda. Tempo wyścigowe w tym właśnie na tej Grand Prix, w tym wyścigu jest już dużo lepsze niż w Grand Prix Wielkiej Brytanii, gdzie punktów nie zdobyliśmy, nie zdobył ich także Jean-Éric Vergne, który był na pozycji 11. Tak więc my na pozycji w tym momencie piątej, to daje nam bardzo duży zastrzyk punktów, ale musimy tutaj za sobą utrzymać Sebastiana Vettela, który na pewno będzie atakował.
DRS jest teraz odblokowany i będziesz go później skorzystać, jeśli znajdziesz się w strefie DRS. Oraz jadący przed tobą zawodnik nie będzie miał więcej niż sekundę przewagi.
No i tam z przodu będzie walczył Ricciardo z Fernando Alonso, dwaj kierowcy, no nietuzinkowi, bardzo dobrzy. No i chyba jednak Ricciardo, który ma troszeczkę lepszy samochód, powinien sobie z hiszpańskim kierowcą poradzić. Najlepszy czas okrążenia to jest 1:21.084, bardzo podobne czasy były w sesji kwalifikacyjnej, jest atak Vettela, ale jednak odpieramy właśnie atak niemieckiego kierowcy. Jesteśmy na pozycji numer 5 w ciągu dalszym, więc naprawdę bardzo ładny wyścig w naszym wykonaniu jak na razie. Tak więc tutaj, jak mówiłem wam wcześniej, to kolejne wyścigi już na pewno nie będą takie łatwe, no i takie szczęśliwe, myślę, jak tamte poprzednie, czyli przypuśćmy Austria, Monako czy Kanada. Tam było naprawdę wyśmienicie, no tutaj już nie jest tak prosto, tak więc będziemy musieli na pewno się bardziej, bardziej postarać. No ale jak na razie, jak do tej pory jest całkiem nieźle, jest to piąta pozycja, to jest naprawdę duży zastrzyk punktów, jeżeli chodzi o tą klasyfikację generalną. Tam na pewno będziemy walczyć, myślę, że jeszcze o tą właśnie piątą, szóstą pozycję, ponieważ są takie szanse i nie są to szanse matematyczne, naprawdę ta cała druga piątka, piąta, szósta, siódma, ósma pozycja, ci wszyscy kierowcy są naprawdę bardzo, ale to bardzo blisko, więc jeżeli chodzi właśnie o tą klasyfikację, no to mamy duże szanse wskoczyć na pozycję numer 5, numer 6.
Przegraliście dojście do boksu, to chyba będzie Alonso.
Tak więc będziemy o to walczyć. Jest Sebastian Vettel, no system DRS w użyciu, dużo, dużo szybciej.
Wkrótce możemy odzyskać to miejsce.
No i teraz opóźniamy hamowanie po raz kolejny. Sebastian Vettel jest bezradny, no może musiałby spróbować zaatakować od prawej strony, od wewnętrznej, nie od zewnętrznej.
Ten wyścig zaczyna wyglądać bardzo dobrze. Jesteśmy o 5 miejsc wyżej niż zakładaliśmy.
Wtedy nie mielibyśmy okazji go przyblokować, no a tutaj niestety Sebastian Vettel nie jest w stanie wyprzedzić Berta, zawodnika tej troszeczkę słabszej ekipy Toro Rosso. Tak więc czwarte okrążenie tego wyścigu dosyć szybko to przemija, powiem szczerze, dosyć szybkie to okrążenia. Mniej więcej tak jak w Grand Prix Monaco, tyle że tutaj po prostu jest troszeczkę, troszeczkę szerzej i na pewno można jechać po prostu szybciej. Tor jest dłuższy, no ale ta prędkość właśnie powoduje, że jednak te czasy okrążeń są bardzo do siebie zbliżone. Tak więc jest okrążenie numer 5 w tym momencie. No i jest Rosberg na pierwszej pozycji. Tak jak mówiłem wam, czwarty jest Fernando Alonso, my na piątej pozycji, więc jednak Daniel Ricciardo poradził sobie z Fernando Alonso, a Sebastian Vettel jak na razie nie potrafi poradzić sobie z Bertem, z kierowcą Toro Rosso, który no zadziwia w całym właśnie już sezonie. Na samym początku sezonu naprawdę jeździł no średnio, ale potem coraz, coraz lepiej. Sebastian Vettel po raz kolejny tutaj atakuje, ale mu to szczerze mówiąc nie wychodzi, więc Sebastian Vettel tutaj troszeczkę musi się bardziej postarać, no i wydaje mi się, że musi zaatakować troszeczkę wcześniej na tym prawym zakręcie, który prowadzi na tą długą prostą. Musi być dużo, dużo bliżej. Tak więc wjeżdżamy w trzeci sektor, sektor, gdzie jest bardzo dużo tych trybun, jak widzicie, bardzo dużo kibiców, widzimy dużo niemieckich kibiców, nie ma się co dziwić, wszyscy kibicują tutaj Sebastianowi Vettelowi, Nico Rosbergowi i Hülkenbergowi.
Roboty pokazują deszcz za najbliższych 10 minut.
No ci kierowcy, którzy tutaj mają tą niemiecką narodowość, na pewno w tym wyścigu mają troszeczkę łatwiej. No Nico Rosberg ma chyba najłatwiej, ponieważ ma dużo, dużo lepszy samochód od konkurencji, więc tak naprawdę będzie mu tutaj w tym wyścigu dużo prościej uzyskać znakomity rezultat.
Uważaj, przeciążenie za tobą samochód stara się oszczędzać paliwo.
Poprawiamy czas swojego okrążenia i zobaczcie, to okrążenie naprawdę jest bardzo ładne, to 1:21.600. Myślę, że jest to okrążenie, które pokazuje, że potrafimy jechać naprawdę dobrym tempem, mimo to, że musimy bronić swojej pozycji przed Sebastianem Vettelem. Fernando Alonso niestety tej pozycji nie utrzymał, no i jest na pozycji numer 4. Tak więc hiszpański kierowca na pewno tutaj będzie jeszcze chciał przede wszystkim powalczyć z Ricciardo. Tutaj widzimy, Vettel jednak atakuje, ale nie udaje mu się to po raz kolejny. No nie wiem, nie liczę, ale chyba już trzeci albo czwarty raz Sebastian Vettel próbuje mnie tutaj zaatakować. No ta sztuka mu nie wychodzi, powiem szczerze. No i cóż mogę powiedzieć, tutaj naprawdę w tym wyścigu może zdarzyć się jeszcze bardzo dużo, tak jak mówiłem, i te informacje cały czas do nas spływają od naszego inżyniera, że w tym właśnie wyścigu no może spaść deszcz i to dosyć obfity, więc tutaj tak naprawdę pod koniec wyścigu może zrobić się niezwykle, niezwykle ciekawie. No i Sebastian Vettel albo tą pozycję zyska, albo nawet może pozycję stracić. Czterokrotny mistrz świata, no w tym sezonie nie jeździ najlepiej. Muszę przyznać, że jestem bardzo zszokowany formą Toro Rosso, która tak naprawdę jest bardzo, bardzo równa i pokazuje ten zespół, że potrafi jechać bardzo szybko.
Okrążenia. Wjedź do boksu podczas tego okrążenia.
Jeżeli będziemy mogli wybrać kierowcę, to mam nadzieję, że będzie to właśnie Fernando Alonso albo Kimi Raikkonen, czyli kierowca, z którym będziemy po prostu walczyć o być albo nie być w zespole Ferrari.
10 sekund na 7 okrążeniach, czyli tak sekunda i 3 dziesiąte to jest, przepraszam, Boże, już się pomyliłem, jest Raikkonen, tam mówię różne inne rzeczy, a nie patrzę, co się dzieje w lusterkach, więc jednak Raikkonen przed Sebastianem Vettelem, Sebastian Vettel traci pozycję. No i tak jak wracając do tematu, który zacząłem przed chwileczką, no to teraz powiecie mi, szczerze mówiąc, zapomniałem po tym wszystkim, tak się zestresowałem, że zapomniałem, o czym mówiłem. Tak więc, aha, mówiłem o tym, że będę chciał na pewno walczyć z Raikkonenem albo z Fernando Alonso. Będzie niezwykle trudno o taką walkę z Ferrari, no ale cóż, może się uda, zobaczymy. Opony są już dosyć mocno zniszczone i powiem szczerze, że chyba po raz pierwszy te opony wyglądają dosyć źle. Tak więc mimo wszystko, że te opony naprawdę wyglądają dużo lepiej jak w poprzedniej części, no to jednak tutaj jest ta opona dosyć mocno zniszczona. Więc tutaj wjeżdżamy do alei serwisowej, zobaczmy, jak będzie wyglądał pit stop. Tak więc zakładam opony miękkie, delikatnie nas przytrzymał tutaj ten inżynier, ale jest pozycja 11, jest pozycja 11, utrzymujemy całkiem dobrą pozycję mimo wszystko. Tak więc okej, no zobaczymy, miejmy nadzieję, że wszystko się jakoś tam powiedzie.
Nie możesz już wjechać do boksu, więc dbaj o opony.
Postanowiłem sobie, i to w sumie tak teraz trochę myślę o tym, że podczas kolejnego Grand Prix, jeżeli byłaby możliwość dosyć duża, że spadnie deszcz, to moi drodzy, ja będę zakładał, ponieważ jeżeli byłbym poza pierwszą dziesiątką, zakładałbym opony, które byłyby najtwardsze, z tego i wyłącznie względu, że mógłbym bardzo długo na tym torze się znajdować, a następnie mógłbym wjechać do alei serwisowej po wymianę opon na opony te przejściowe, czy tam deszczowe. Myślę, że to byłaby całkiem niezła taktyka. Szkoda, że w tym wyścigu tak nie zrobiłem. Jechałbym dalej, byłbym teraz, no, myślę, że na jakiejś drugiej, trzeciej pozycji. No i spokojnie mógłbym jechać jeszcze z 5-6 okrążeń, aż spadnie deszcz, a ten deszcz ma spaść za około 10, no może nawet mniej minut. Tak więc pod koniec tego wyścigu powinno być naprawdę bardzo mokro. Tak więc tutaj naprawdę będzie bardzo ciekawie. Mimo wszystko dobrze, że zjechałem, ponieważ no te opony, które widzieliśmy, były już dosyć mocno zniszczone.
Nasze dane wskazują, że bolid przygotowuje się oszczędzania paliwa.
Tak więc kolejny raz walka z Sebastianem Vettelem.
Jego czasy będą nieco niższe niż normalnie.
Jest pozycja numer 7, jednak przed nami jest kierowca Ferrari, tam widziałem, jest to chyba Kimi Raikkonen. No Kimi przed nami, tak więc ten pit stop, no jednak zadecydowały te sekundy, które nas przytrzymali.
Zapowiadają się lekkie opady deszczu za około 5 minut.
Było to prawie 2 sekundy dłużej, więc no właśnie, Tak to wygląda, no i trzeba się z tym jakoś tam pogodzić. Jest Sebastian Vettel na pozycji numer 8. Sebastian Vettel po raz kolejny atakuje. No i tutaj chyba jednak mu się to nie uda, więc prawy zakręt dosyć ciekawie zapowiada się końcówka tego wyścigu, chociaż jesteśmy w połowie w sumie, to te okrążenia przemijają naprawdę bardzo szybko. Tak więc cóż, Vettel ósma pozycja, no pozycja, która tak naprawdę dla Sebastiana Vettela to jest jedna wielka tragedia. Sebastian Vettel w poprzednich sezonach, dokładnie w czterech poprzednich sezonach wygrywał praktycznie co chciał i kiedy chciał. Tak więc no teraz, kiedy musi liczyć się z tym, że jest gdzieś tam pod koniec pierwszej dziesiątki, naprawdę bardzo ciężko może mu to wszystko przychodzić. No ale nie ma się co dziwić, Daniel Ricciardo dużo lepiej sobie radzi w tym sezonie od Sebastiana Vettela. Zobaczymy pod koniec tego wyścigu oczywiście klasyfikację generalną.
Musisz zwiększyć dystans.
Klasyfikację generalną, no i zobaczymy, na której pozycji znajduje się Sebastian Vettel, na którą pozycję my wskoczymy lub spadniemy.
Dołącza się dopiero
Naprawdę te pierwsze wyścigi są dla naszego zespołu jednym wielkim szokiem, ponieważ potrafimy tutaj pokazać, że jednak znakomicie sobie radzimy w tym właśnie samochodzie, który teraz widzicie. Chociaż jest Sebastian Vettel, widzimy, będzie chyba jednak atakował, bardzo, bardzo szybko przejechał. No i po raz kolejny opóźniamy hamowanie bez żadnego problemu. Strasznie wolno Sebastian Vettel tutaj wjeżdża. Powiem szczerze, że nie jestem w stanie powiedzieć wam dlaczego. Bardzo szybko dohamowuje do tego zakrętu. No i to na pewno go troszeczkę gubi i spowalnia na wyjściu. To jest na pewno taka informacja, która pozwoli mi tą pozycję numer 7 utrzymać, mimo tego, że Sebastian Vettel używa systemu DRS. Tak więc Sebastian Vettel na 8 pozycji, jest Raikkonen na pozycji numer 6, więc Kimi Raikkonen jest daleko z przodu. Wciskamy się Sebastianowi Vettelowi, no tutaj bardzo, bardzo Sebastian Vettel ładnie to zrobił, no a my zrobiliśmy to jeszcze ładniej. Wciskamy się Sebastianowi Vettelowi dosłownie, no jakby to powiedzieć, w miejsce, w które no nie jeden kierowca bardzo by się bał wciskać, takie miejsce, gdzie Sebastian Vettel mógł skręcić, a i tutaj ścinamy, no i mogło zdarzyć się coś niemiłego, tak więc jest pozycja numer 6 w ciągu dalszym. Sebastian Vettel chyba jest za daleko, aby zaatakować nawet przy użyciu systemu DRS, tak więc 11 okrążenie, zobaczcie, rekord o pół sekundy tego tempa wyścigowego, ale to jest spowodowane właśnie tym, że ścięliśmy ten zakręt. Sebastian Vettel od prawej strony jednak zaatakował, no coraz, coraz bardziej ślisko się robi na torze, jest tych kropli naprawdę już bardzo dużo, więc będzie trzeba za pewien czas wjechać do alei serwisowej, trzeba będzie wjechać do boksów po wymianę opon, na opony przejściowe oczywiście, ale jeszcze 2-3 okrążenia może na tym torze zostaniemy, tak więc będziemy tutaj jeszcze męczyć się na tych oponach głównych.
Dobrze ci idzie. Stacjonarna przewieźć. Jesteś o 4 miejsca wyżej niż przewidywaliśmy. Opony przejściowe są następne od twoje opony przejściowe.
No i Sebastian Vettel, który miejmy nadzieję, że nas nie wyprzedzi, także będzie musiał wjechać do alei serwisowej. Wow, tu bardzo blisko. Jest jeszcze kierowca, to jest Force India. Od tego właśnie zespołu dostaliśmy propozycję kontraktu, którą odrzuciłem. Będę jeździł cały czas w Toro Rosso do końca sezonu, a następnie pod koniec sezonu dopiero wybiorę zespół, w którym będę jeździł już w następnym sezonie.
Okej, osiągasz dobre czasy, utrzymuj to tempo wyścigu.
Tak więc jak widzicie jest pozycja numer 6, to jest dobra pozycja. Myślę, że Rosberg tutaj jest już niezagrożony na pozycji numer 1, on ma tam bardzo dużą przewagę.
Uważamy, że bolid za tobą jedzie na pełnych obrotach. Próbuje zmniejszyć stratę.
Coraz bardziej mokro na torze i to mnie bardzo, bardzo <laughs> martwi. Bardzo szybko ten tor staje się niezwykle mokry, więc jeszcze jedno, góra dwa okrążenia przejedziemy na oponach właśnie typu slick, po to, aby jeszcze nie stracić zbyt dużo. Kontakt z Sebastianem Vettelem. Sebastian Vettel bardzo agresywnie i uderzył w nas od tyłu. No i widzimy, że już powoli zaciera się ta linia optymalnego toru jazdy. No i tutaj trzeba będzie po prostu te opony wymienić na opony przejściowe z tym zielonym paseczkiem. Tutaj naprawdę robi się już coraz bardziej ślisko. Myślę, że jeszcze jedno okrążenie przejedziemy, ale na pewno nie więcej. Sebastian Vettel siódma pozycja, piąty jest Raikkonen. No Raikkonen także bardzo ładny wyścig, jedzie dosyć daleko przed nami. No jest około 3, 4, 5, 6 sekund, zobaczcie, 6 sekund przewagi Kimiego Raikkonena, myślałem, że troszeczkę mniej, no ale jednak 6 sekund to naprawdę jest przewaga duża.
Na torze pojawiła się mżawka, zaczyna padać deszcz.
No ale to wszystko może się zmienić podczas zjazdów do alei serwisowej, tak więc będziemy starać się tutaj jechać jeszcze jedno okrążenie jak najszybciej tylko będzie się dało. 8 sekund przewagi to jest naprawdę przepaść. W tym momencie widać to doskonale, że to tempo nasze wyścigowe nie jest zbyt dobre, no ale musimy się jednak postarać, tak więc po tym okrążeniu wjeżdżamy do alei serwisowej, wjeżdżamy już do pit stopu po wymianę opon na opony typu przejściowego. 8 sekund przewagi Kimiego Raikkonena, Vettel ma tylko pół sekundy straty, a tutaj widzimy, że praktycznie tej straty już nie ma, jest system DRS, no i Sebastian Vettel przed nami, chociaż my tutaj dużo, dużo ładniej dohamowujemy, jest pozycja numer 6 w ciągu dalszym, 13 okrążenie tego wyścigu, czas zjechać do pit stopu do alei serwisowej, te opony już są coraz bardziej chłodne, no i tutaj trzeba będzie się mocno, mocno postarać, aby po wyjeździe być jak najszybszym, aby tutaj po prostu w tym wyścigu jeszcze coś móc zdziałać, zdobyć jakieś punkty. Nie wyobrażam sobie jazdy kolejnych okrążeń właśnie na oponach typu slick. Jest coraz, coraz ciemniej na torze, coraz bardziej pada ten deszcz. No i tutaj trzeba będzie jednak z tych opon chyba skorzystać.
Mam nadzieję, że zawodnicy z tyłu i kierowcy wjadą także do alei serwisowej, że wymienią swoje opony. No i tutaj powiem szczerze, przejedziemy jeszcze jedno okrążenie, tak sobie teraz myślę, że jeszcze nie jedzie się tak najgorzej, te opony są coraz chłodniejsze, ale jeszcze dajemy sobie radę. Tak więc tutaj myślę, że jeszcze jedno okrążenie spokojnie możemy przejechać. To 11 sekund to jest po prostu dramat. To jest dramat polskiego kierowcy, bardzo duża przewaga Kimiego Raikkonena. Nie wiem, jak oni to robią, że oni jeżdżą tak idealnie na wodzie, na slickach. Mogę się założyć, że kiedy no, troszeczkę deszczu by spadło, byłoby wilgotniej, no to każdy kierowca Formuły 1 w realnym świecie już od razu wymieniłby na opony typu przejściowego.
Twoje tylne koła trochę ma zimne, spróbuj je rozgrzać.
Sorry, ale to jest bardzo dziwne i cały czas Kimi Raikkonen powiększa swoją przewagę. Ta przewaga tak naprawdę nie powinna być powiększana, ponieważ te warunki są coraz gorsze. No a oni po prostu jadą, jakby kurwa mać było sucho. Wkurza mnie to bardzo, no ale niestety trzeba będzie sobie z tym jakoś tam poradzić. Tak więc jest tutaj, widzimy już trzeci sektor, rozpoczynamy właśnie trzeci sektor, no i wjedziemy do alei serwisowej po wymianę opon. Mam nadzieję, że będziemy tutaj, widzicie, 13 sekund, to jest jakaś masakra.
Miej świadomość, że masz jedną sekundę przewagi nad samochodem z tyłu.
Tak więc będziemy tutaj na pewno wymienić te opony jak najszybciej. No i zobaczymy, czy ktoś jeszcze do alei serwisowej będzie chciał wjechać, czy w ogóle jakiś kierowca do tej alei serwisowej wjedzie. No ja już szczerze mówiąc ledwo na tych oponach jadę. Wjeżdżamy do alei serwisowej, jest Hülkenberg, który pojechał dalej, jest Sebastian Vettel, który także pojechał dalej, no i Magnussen i reszta stawki, Felipe Massa, Jenson Button. Jest 10. pozycja jak na razie, ale ta pozycja oczywiście ulegnie zmianie. Przed nami jest Jean-Eric Vergne, wymieniamy opony na opony przejściowe.
Dawaj, dawaj.
15. okrążenie tego wyścigu, tak więc jeszcze dwa pełne okrążenia do końca. Powiem szczerze, że ci kierowcy, którzy jadą z przodu, powinni te opony wyprzedzić, no ale jak na razie się do tego nie zanosi, więc jeżeli będzie tak, że ci kierowcy nie zjadą do alei serwisowej, powiem szczerze, rozwalę wszystkich na kolejnym wyścigu, bo mam tego serdecznie dosyć.
Przy wyjeździe z boksu jest mały korek. Uważaj, kiedy będziesz wracać na tor.
Moim zdaniem Codemasters powinno zrobić te warunki pogodowe dużo, dużo lepiej i powinni przede wszystkim tych kierowców do boksów wysyłać, jeżeli pada deszcz. Zobaczcie, że jedziemy dużo, dużo szybszym tempem. Jeżeli tutaj ci kierowcy nie wjadą do alei serwisowej, to będzie jakaś po prostu masakra.
Jean-Eric jest tylko o kilka miejsc przed tobą.
Według mnie jest 14. pozycja, więc no w tym wyścigu tak naprawdę już chyba zbyt dużo nie zdziałamy. Zobaczcie, że bardzo szybko zbliżamy się do Maldonado. Grosjeana wyprzedziliśmy bez żadnego problemu, więc no miejmy nadzieję, że ci kierowcy do alei serwisowej jeszcze, jeszcze wjadą. No, miejmy taką nadzieję. Teraz przyjrzyjmy się tam kierowcom z przodu.
Czy będą w stanie... No i jadą dalej, tak więc do alei serwisowej się chyba nikt nie wybiera. Co mnie bardzo martwi, ponieważ ta 14. pozycja to nie jest pozycja, która by mnie satysfakcjonowała. Byliśmy w pierwszej dziesiątce i w tej pierwszej dziesiątce chciałbym skończyć. Bardzo wolno jedzie Maldonado w tych zakrętach, chociaż to tempo nie jest wcale takie tragiczne. I muszę przyznać, że to mnie strasznie zadziwia, ponieważ no w tym akurat momencie już się nie da jeździć i ja bym po prostu tracił po 20 sekund na okrążeniu chyba. Tak więc no tutaj jeżeli chodzi o to, to mi się bardzo w tej grze nie podoba i w poprzednich częściach było dosłownie to samo i to jest ogromny minus, który jak dla mnie dyskwalifikuje tą grę, jeżeli chodzi o wydawanie jakichkolwiek pieniędzy na tą odsłonę. Tak więc no niestety widzimy kierowcy na deszczu jadą sobie na slikach, zajebiście, prędkość ich jest dosyć duża, nie mam szans dogonić już tam kierowców z przodu, zostało jeszcze tam półtora okrążenia, więc nie ma najmniejszych szans, bo oni jadą zbyt szybko, na deszczu, na slikach. Jest to praktycznie niemożliwe, ale no cóż, komputer po prostu zajebiście sobie na tym radzi. Nie wiem, czy zakładają jakieś łańcuchy, czy coś, żeby się nie ślizgać. Nawet na przejściówkach nie jest już kolorowo, a co dopiero mówiąc o slikach. Tak więc coraz, coraz gorsza pogoda. Mimo wszystko ci kierowcy jadą bardzo szybko, więc to naprawdę jest śmieszne. No ale cóż, nie będę się więcej denerwował, bo nie ma najmniejszego sensu, aby teraz wyprzedzić tylko Vergne'a, który po prostu jest na pozycji numer 12. Myślę, że powinno się tam udać, ponieważ widzimy, jesteśmy dosyć szybcy, a dosyć blisko jest Jean-Eric Vergne na jednym okrążeniu, na jednym sektorze okrążenia, ile zyskaliśmy, za chwileczkę powinniśmy się przekonać, ponad sekundę, więc dosyć sporo. No ale czy to wystarczy? No miejmy nadzieję, że tak. Już go widzę tam z przodu, więc może akurat nie będzie większego problemu. Teraz dobrze wyjść na tą prostą i uzyskać jak największą prędkość. No i powiem tak, jestem załamany tym, że kierowcy, którzy jadą przede mną, nie zjechali do alei serwisowej. Ja doskonale o tym wiem, że gdybym po prostu jechał tutaj na slikach, to by mnie wszyscy bez problemu wyprzedzili, mieliby dużo większą prędkość, dohamowywaliby dużo później. No i to mi się straszliwie nie podoba w tej grze, po prostu to jest jedno wielkie gówno. Tyle w temacie. Więc Pastor Maldonado na pozycji 14, Vergne na pozycji 12, 13 jest BERT, który chyba Vergne'a jednak wyprzedzi, bardzo blisko jest Jean-Eric Vergne. Przydałoby się jeszcze ze dwa okrążenia, wtedy na pewno by zjechali. No i zobaczcie, że jednak bardzo duża przewaga jest prędkości, no ale niestety przydałoby mi się jeszcze jedno okrążenie. Jedno okrążenie wyprzedziłbym na pewno tych wszystkich kierowców, którzy jadą z przodu. Byłbym w pierwszej dziesiątce, byłbym gdzieś na piątej, szóstej pozycji, no ale oni raczej do boksów się nie wybierają i tutaj już chyba nic się nie zmieni, więc jest pozycja numer 12. No niestety takie wyścigi także się zdarzają, to jest ogromny minus tej gry, że po prostu takie rzeczy w ogóle mają miejsce. Zobaczmy klasyfikację generalną.
Mocne 12. miejsce. Gratulacje. Dobry wyścig, świetny wyścig.
Tak więc w ogólnej klasyfikacji generalnej, moi drodzy, jesteśmy na pozycji której, zobaczmy, na pozycji siódmej tracimy 129 punktów. Trzymajcie się ciepło, cześć!